A co z koalicjantem i z finansowaniem partii politycznych, bo to byliście pokłóceni?
To ja może krótko przedstawię historię, jak to wyglądało. Otóż ja rzeczywiście odpowiadam za tę kwestię u nas w partii i w klubie.
No tak.
Ja miałem przygotowany projekt ustawy, który nie tylko mówi o tym finansowaniu partii lub braku finansowania, ale także o transparentności, możliwości, tak powiem, niefinansowania billboardów, spotów i tak dalej, oraz o karach za przekroczenia, o tym także, że partie powinny bardziej przywiązywać wagę i wydawać pieniądze do ekspertyz, do tej podstawy, do tej pracy u podstaw.
No tak.
No i oczywiście finansowanie. Propozycja to, co pana pewnie najbardziej emocjonuje i być może naszych widzów, no jako obywatela, no jak, tak, no w tym znaczeniu, to było kilka miesięcy temu, propozycja do naszego koalicjanta była ta merytoryczna i jeżeli chodzi o finansową, ale o 50%.
Nie, jakoś... Tak, tak. Było, tak.
Znaczy ja przypomnę, że prawie 8 lub 9 miesięcy temu, to było latem, w lipcu złożyliśmy projekt zakaz finansowania, jak jeden mąż wszystkie kluby, łącznie z naszym koalicjantem odrzuciły.
No w lipcu, tak? Była zakaz finansowania.
To taki był pierwowzór. Potem było to, o czym mówię, czyli nasza no, nieoficjalna propozycja w stronę PSL-u. PSL odbił piłeczkę tym, że przedstawił 20-25%.
Tak, 20%.
I my ułożyliśmy się na pewien kompromis, czyli o 1/3. Czyli
No i w tym momencie wjeżdża na stół wasza propozycja.
dobrze, ale to było kilka miesięcy temu, przypomnę, wjeżdża czy nie wjeżdża, ale to było kilka miesięcy temu, gdzie potem, to znaczy ta nasza niby ugoda, tak, taka nieoficjalna, na te 33.
Ale nie no. No kilka miesięcy temu, w styczniu, to nie tak daleko.
No, może w styczniu, no, to rozmawialiśmy już w połowie grudnia, przed świętami nawet na ten temat. Także kilka miesięcy temu, ale w dobie kryzysu, dzisiaj tu siedzimy i ze sobą rozmawiamy, a nie wiemy, co się jutro zdarzy, tak? W związku z tym zmieniły się radykalnie okoliczności.
No, to rozumiem, ale...
I złożyliśmy o zawieszeniu od 1 kwietnia 2009 do 31.
No tylko to jest pytanie, czy to znowu nie jest taki ruch jak w wakacje, że składacie, bo wiecie, że to zostanie odrzucone. Macie poparcie PSL-u w tej sprawie?
Intuicja mi podpowiada, że PSL traktuje tym razem poważnie nasz projekt ustawy.
Ale na tyle poważnie, żeby poprzeć zawieszenie, czy zrobić to, o czym mówią jego politycy, żeby na przykład projekt SLD-owski poprzeć, czy tam go zmodyfikować i po prostu ograniczyć finansowanie?
Na ten moment będziemy gorąco przekonywali naszego dobrego koalicjanta do tego, aby zechciał przyjąć nasz pogląd, czyli zawiesić, to jest około 220 milionów oszczędności. Jeżeli ludzie liczą swoje pieniądze, każdy grosz, każda rodzina, i nie mówię to naprawdę populistycznie czy pod publiczkę, tylko taka jest sytuacja. Znaczy, niektórzy twierdzą, że 220 milionów to mało. Znaczy, jeżeli będziemy zbierali z każdej dziedziny gdzieś tam po te 200, niech będzie na 20 milionów, tak jak z naszych pensji, gdzie zamroziliśmy sobie RC kwoty. I to jest suma dwudziestu kilku milionów złotych, a tu mówimy o 220.
No tak.
I grosz do grosza uzbiera się na dobę kryzysu odpowiednie oszczędności. Znaczy, dlaczego nie chcemy solidarnie patrzeć ludziom prosto w oczy?
No tak, ale dlatego pytamy, bo pytamy też, czy takie pomysły się na ogół uzgadnia, czy będziecie mieli zgodę PSL-u, a kiedy ten projekt będzie głosowany?
PSL, no, on w ogóle wejdzie pod obrady pewnie za 2 tygodnie na przyszłym posiedzeniu Sejmu. No, miał przyjemność prezentowania tego projektu w imieniu naszego klubu. Będzie także projekt SLD, który mówi o zmniejszeniu o 50% dla dużych partii, a 10% dla małych.
No zmniejsza. Agresywnie, tak?
Znaczy SLD chce tak, żeby mieć tyle samo pieniędzy, co ma, a my żebyśmy mieli tyle samo, co oni teraz.
Tak, a wy żebyście mieli. No, to trochę jak w dowcipie mówią.
Znaczy, nie, okej, ale
Jak chcecie nie mieć pieniędzy, to proszę bardzo.
ale to jest przewrotne i cyniczne. Znaczy, okej, my mamy prawie tyle samo, a im zabierzmy połowę, tak? Mimo że my mamy mandat ciut większy niż oni, tak?
No
Jeżeli już mówimy o tej kwestii.
ale o tym przekonamy się za 2 tygodnie.
Pewnie tak.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był Waldy Dzikowski, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej.
Dziękuję.